Siemanko wszystkim, ja jestem Srajonuczek Żuczek i witam was oczywiście gdzie? Na Dragonie jak zwykle. Słuchajcie, dzisiaj będziemy się teleportowali do szesnastu najlepszych gildii na serwerze. Zobaczymy, jak topka najlepszych gildii na Dragonie wygląda. Ja jestem osobiście bardzo ciekawy, ponieważ no dawno takiego odcinka nie nagrywałem i myślę, że będzie się wam go ciekawie oglądało, także oglądajcie odcinek do końca. Ja się będę teleportował, słuchajcie, do najlepszych gildii na serwerze, które aktualnie widzicie. No i zobaczymy tak naprawdę, jak one się prezentują od środka i z zewnątrz, bo myślę, że naprawdę będzie dość ciekawie. Także no co, bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Yo! A wy cwaniaki, jednak nie zapraszam do oglądania, bo najpierw trzeba zostawić łapkę w górę. To jest wejściówka na odcinek i suba na kanale, kto jest nowy. Zapomniałem o tym wspomnieć, także teraz rzeczywiście bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Yo! No dobra, słuchajcie, także bez przedłużania będziemy się teleportowali do gildii. Zaczniemy od gildii O J T M, y, od samego dołu. Będziemy się teleportowali, słuchajcie, od najgorszej gildii do najlepszej, czyli do top pierwszej, którą jest w tym momencie gildia Zyd. Pamiętajcie o tym, że im później będziecie, im dalej będziecie oglądali, tym odcinek będzie ciekawszy, bynajmniej powinien być ciekawszy, ponieważ myślę, że te gildie, które będą coraz wyższe, powinny być coraz lepsze. Także polecam wam odcinek oglądać oczywiście do końca, ponieważ zaczynamy od gildii szesnastki, do której się w tym momencie teleportujemy. Gildia szesnasta, O J T M, o kurde, ale się prezentuje. Ja pierdzielę, mam zabezpieczenie piachu, patrzcie na to. No dość sporo, powiem wam szczerze, jak na pierwszą gildię, którą oceniamy, no powiem wam szczerze, że tego się nie spodziewałem. Nie spodziewałem się aż takiego rozmachu. Naprawdę gildia O J T M pokazała, że no nie musi być najlepszą gildią pod względem rankingu, ale na pewno jest jedną z lepszych pod względem zabezpieczeń. Żeby takie coś przebić, naprawdę trzeba się troszeczkę postarać, trzeba się namęczyć przede wszystkim. Tu widzę, że ktoś nawet próbował chyba, a nie, bo to w sumie nie. Może próbował, ale w sumie to odbudowali. Nie wiadomo. Tak czy siak, słuchajcie, gildia O J T M jak najbardziej na plus yy, pod względem zabezpieczeń. Naprawdę gildia O J T M, o, spadła właśnie. Teraz jest gildia <laughs> Noul szesnasta. Tak czy siak O J T M się udało załapać na ocenienie, także O J T M jak najbardziej na plus. Lecimy dalej. Tepniemy się, słuchajcie, do gildii Noul teraz. Ja wiem, że to jest gildia szesnasta, jeszcze raz, ale przed chwilą ta gildia Noul była piętnasta, także byśmy się do niej i tak tepnęli. Także lecimy do gildii Noul. Druga gildia szesnasta, gildia Noul, tak się prezentuje. Moim zdaniem nawet fajnie, tylko co tutaj próbowali robić? Jakiś parkour czy co? W sumie stąd można wyjść niby, nie? Jakby ktoś, ktoś chciał, to by wyskoczył. W sumie nie wiem, co oni to robią, ale jakiś, no to wygląda ewidentnie jak parkour. Także jeśli chce, ktoś chciałby wyskoczyć, no to proszę bardzo, to można wyskoczyć, dosłownie wyskoczyć, bo można przeskoczyć całego parkura. Zobaczymy, jak gildia wygląda z zewnątrz, ponieważ wewnątrz jest nawet dość ciekawa. Tam jest, kurde, tam się działo chyba wszystko, jakieś główki były i tak dalej. A tu też widzę, zabezpieczona jest kozacko dość, dość kozacko. Tu w ogóle jakieś, patrzcie, jakie załamanie tutaj, nie? Na rogu jest. Kurde, czegoś takiego to żem dawno nie widział. Ale w sumie to nawet jest skuteczne, ponieważ no kto normalny przebija na ukos? Ja nie wiem kto, nigdy czegoś takiego nie widziałem, ale może jakiś, jakiś agent złapie. Także no nie wiem.
<laughs> Różnie to bywa. No co, słuchajcie, gildia, gildia. Dość fajnie zabezpieczona, tak samo jak poprzednia gildia. Gildia Noul też również na plus. Zobaczymy, słuchajcie, jak jeszcze wygląda środek, jeszcze na, sobie na niego zerkniemy. Gildia, słuchajcie, widać, że jest dość ekologiczna, ponieważ tak samo jak ja, nie ścina drzew, tylko po prostu je albo przesadza, albo po prostu je zostawia. Poprzednio jak budowałem spawna, to też w sumie nie ścinałem tych drzew, tylko je po prostu zostawiałem. Nie wiem, czy to jest jakieś fejkowe drzewo. To jest drzewkarka! A to cwaniaki, by mnie zrobili w bambuko, widzicie? I już by mnie zrobili w bambuko i by mnie w nóżki złapali. Także no, gildia fajna. Kurde, kozacko, fajnie to wygląda. Dobrze, że zrobili takiego trapa, takiego, wiecie, niespodziewanego, bo czasami ludzie zostawiają właśnie takie drzewka bezsensowne, bo nie chce im się ścinać czy coś takiego, ale tutaj, no, by mnie zrobili w bambuko i bym wpadł w nóżki. Także gildia Noul jak najbardziej na plus. Teraz przechodzimy do gildii T T D. Jesteśmy na terenie gildii piętnastej w topce rankingu, czyli na terenie gildii T T D. Tutaj widać jest jakaś, co to jest w ogóle? Czekajcie, przejdziemy tutaj. Kurde, stołniarka! Stołniarka przeszklona. I to podwójna stołniarka. A to cwaniaki. No nie wiem, jak, jaki to jest sens w sumie kopać, bo tu nie ma nawet hopperów. No ale dobra. Wychodzimy ze stołniarki, przechodzimy do kuboida. No powiem wam, że jest tak troszeczkę tutaj puściutko chyba. Ta gildia mi się najmniej podoba, ale zobaczymy, jak pod względem będzie zabezpieczeń. No, jest, są takie stołniarki. Takie wyjście, no, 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 pod względem zabezpieczeń, no to też taka w sumie jest gildia porównywalna do tamtych, tylko że tutaj widać ewidentnie gołym okiem mniej sandfarmerów jak poprzednio. Chyba ta gildia spośród wszystkich na razie tutaj najbardziej minusuje, ale też nie jest najgorsza. Także no co, bez przedłużania lecimy do kolejnej gildii, czyli do gildii czternastej. Gildia Iky, yy, nie wiem co to jest w sumie tutaj, jakaś, kurde, jakiś event tutaj ktoś robił? Może jakiś tutaj youtuber gra? I ja o tym nie wiem. No na to wygląda, że to jakaś jest klatka. No dobra. A tu pixel arty. O kurde, podoba mi się to. Ile główek, wow. Gildia Iky, no. Ładnie, ładnie. Bardzo dużo pixel artów tutaj jest. To jakaś dupa. Oczywiście Mario Kart. Fajnie nawet to wygląda. Bardzo pomysłowa gildia. Wiecie, nie spodziewałem się, że coś takiego znajdziemy w topowej gildii. W topowej gildii, że coś takiego znajdziemy, to naprawdę, no masakra. A tu widzę, drzewkarka prowadzi do, o kurde, pojedyncza drzewkarka. No to jest drzewkarka, drzewkarka dla hardkorów. Ja pierdzielę, drzewkarka na jedną kratkę. Może coś takiego zbudujemy na spawnie. <laughs> No masakra. Fajne kolorki tutaj są oczywiście, tylko ta gildia lekko kuleje pod względem zabezpieczeń, aczkolwiek jeśli chodzi o wygląd, to naprawdę wygląda moim zdaniem spoko. My już z tej gildii będziemy uciekali, naprawdę moim zdaniem się bardzo fajnie prezentuje. Ale jednak, no, ja bym na, ni- na ich miejscu uważał i zabezpieczył bardziej gildię, bo naprawdę zabezpieczenia lekko kuleją. Także lecimy dalej. Jesteśmy na terenie gildii Roxa. No, powiem wam szczerze, że jeśli tylko to są jedyne zabezpieczenia z każdej strony, no to ta gildia chyba jest najgorsza pod względem zabezpieczeń. Jest oczywiście jakaś fosa, jest jakaś beczułka, trapów żadnych nie widzę, no chyba tego nazwać trapem nie możemy. No ale co, nie wiem w sumie co to jest, co to ma oznaczać. Aha, dobra, już wiem po co. Jak ktoś jest na tym poziomie i próbuje przecykać w górę, to i tak się tepnie na ten wyższy poziom.
No to ma jakiś sens jednak, to ma jakiś sens, ale tutaj wam chyba zabrakło jednego szkła. Tak czy siak nikt przez tyle kratek nie przejdzie perełkami, bo w sumie jest za mały limit, ale no wiecie, no to rzeczywiście jest działające. W ogóle tu, ej, to jestem, słuchajcie, pod wrażeniem tego. Podpisali sobie, jakby oznaczyli sobie każdą stronę innym kolorem i słuchajcie, zgaduję, że idąc tutaj na czerwono, to będziemy też na czerwonej strefie tego, o fosy. No dokładnie tak, czerwona strefa fosy. Także no fajnie to zrobili, bardzo ciekawe rozwiązanie. Ta gildia moim zdaniem pod względem funkcjonalności nawet jest spoko, pod względem wyglądania jest słabizna, no a pod względem zabezpieczenia jest tak bardzo średnio, nie? Bo to mało jest tego. Także co, lecimy dalej do kolejnej gildii. Okej, jesteśmy na terenie gildii Z N K, czyli gildii dwunastej. No tu już widzę, widzę pod względem zabezpieczeń jest to dość taka no, dość kozacka gildia. Bardzo mi się ona podoba, naprawdę. Podoba mi się to, że zachowali symetrykę gildii, czyli nie ma nic takiego, wiecie, krzywo postawionego. Cała gildia jest bardzo estetyczna, nie ma żadnych zbędnych bloków postawionych na ziemi. Jest taki zachowany minimalizm, co też, wiecie, nie, nie rozprasza oka. No, moim zdaniem bardzo fajna gildia. Gildia dosłownie z krwi i kości, bez żadnych takich bezsensownych rzeczy na kuboidzie. No, moim zdaniem fajnie. Fajnie się prezentuje i dość taka wielka gildia, także jest tutaj dość dużo miejsca na klepę. Jakby ktoś chciał do gildii Z N K się poklepać, no to ma w tym momencie szansę. W ogóle patrzcie, Z N K wskoczyła w tym momencie na wyższy ranking, bo była na dwunastce, a teraz jest Rico na dwunastce, także no i nie wiem w sumie jeszcze ja mam się tepać do... To dobra, no to lecimy do gildii Cox. Wow, a tutaj co? Bardzo fajnie to wygląda, tylko dlaczego tu jest lawa? Dlaczego tu jest lawa? Czekajcie, ja to muszę spojrzeć. Tu jest lawa przez cały teren. O kurde, no czo-, czegoś takiego, słuchajcie, to się nie spodziewałem. No naprawdę, no lawa jest, kurde, tutaj kozacka. W sensie nie wiem, co ona ma tutaj pełnić za rolę. Ona chyba pełni rolę takiego, że tak powiem, zasłaniacza. Czyli przykładowo jak się przebijecie, to ta lawa spadnie, e, rozleje się na boki, no i nie widzicie, jak wygląda dziura jednak. No takie coś w sumie nie jest złym pomysłem. Nie jest złym pomysłem. Na pewno to w jakiś sposób utrudni jednak przebijanie i troszeczkę uprzykrzy życie ludziom, którzy chcą się wbić. Niestety fosa w dziesiątej gildii nie jest skończona, także no niestety. Fosa, co ja gadam? Zabezpieczenia. Gildia jest zdecydowanie niedokończona, ale no nie ma co się dziwić, ponieważ no gildie stopki jednak walczą bardziej o ranking niż o jakieś, wiecie, o jakiś wygląd gildii. Także no co, będziemy lecieli do kolejnej gildii, do kolejnej gildii dziewiątej, czyli gildia Szef. Let's go. Tak się prezentuje gildia Szef. Moim zdaniem nawet fajnie, nie wiem, co to jest za pixel art, nie, w ogóle tego nie, nie kumam, nie ogarniam tego kompletnie, ni pani maju. A to jest w ogóle jakiś parkour, patrzcie na to. Nie wiem, czy to oni sobie jakiś tutaj e, zrobili trening na parkura, czy co? To trzeba przejść, żeby zostać w gildii, nie mam zielonego pojęcia. Może to po prostu zrobili tak for fun, nie wiem dlaczego. Ale tutaj widzę niki znanych mi osób. No tak czy siak, powiem wam szczerze, że ta gildia nawet, no nie rozumiem tego zamysłu, tego parkura, no i tego czegoś na środku. Nawet nie wiem, czy to w ogóle jest pixel art. To może nie być nawet pixel art, to może chcieli zbudować coś innego, nie mam zielonego pojęcia. Tak czy siak, ta gildia y, szef naprawdę wygląda moim zdaniem tak znośnie. W sensie, wiecie, mogliby zrobić, mogliby rozwalić niby te drzewa, jakoś ogarnąć to, bo nie wiem po co to jest w ogóle, ale widocznie im jest to potrzebne. Tak czy siak, y, są jakieś zabezpieczenia, cuboid jest dość sporawy, także no co, lecimy do kolejnej gildii. Ciężko jest naprawdę ocenić te wszystkie gildie, ponieważ one się wszystkie zmieniają w czasie. O Jezu, a czegoś takiego to się, żem się nie spodziewał. Gildia siódma, czyli siedem siedem siedem. Kurde, zobaczcie jaki ma cuboid słaby. Ja pierdzielę, przecież to idzie przebić na trzy strzały armatką. Masakrycznie słaby jest cuboid. Słuchajcie, to jest siódma topka. Siódma topka gildii, także żeby takie coś wbić, naprawdę trzeba się postarać, ale cuboid... Cuboid to oni mają, słuchajcie, no nie wiem, na godzinkę roboty maksymalnie. No, w ogóle się nie skupili na kuboidzie. No, widocznie bardziej się skupiam na rankingu. Jednak, no, zabezpieczenie gildii by się przydało. Gdyby ktoś ich przebijał, no to by stracili tak naprawdę wszystko, a z tego co widzę, oni mają skupioną gildię w bardzo małym, e, ciasnym kwadracie, także no sami spójrzcie, że gdyby ktoś się wbijał, to od razu by im przebijał, no nie wiem, jedną szóstą gildię na raz. Patrzcie, no jakby strzelali armatką, no to rozwalają mniej więcej, jak ja kursorem zaznaczę, taki mniej więcej teren wzdłuż całej gildii, no to patrzcie, to jest jedna szósta gildii, no. Także no naprawdę mogliby im zrobić dużo strat, tym bardziej, że to jest malutko gildia, także panowie, weźcie się w garść i lepiej zbudujcie tą gildię, lepiej ją zbudujcie, bo będzie kaszanka. No to co? Lecimy do kolejnej gildii, czyli gildii Mata. Gildia Mata się prezentuje w ten sposób, jest to gildia szósta w naszym rankingu. Powiem wam, że nawet ta jest y, gildia dość ciekawa, dlatego, bo jest zrobiona troszeczkę inaczej. Co jest w tym innego? To, że tutaj przykładowo macie wyższy poziom, ale w sumie dlaczego można na niego wejść? Tak bezpośrednio? Nie mam zielonego pojęcia. Myślałem, że to celowo tak jest tutaj zrobione na wyższy poziom, żeby ktoś musiał cyknąć perłę. No, ale widocznie, widocznie po prostu zrobili taką for fun chyba to. Nie wiem, dlaczego to jest taki wyższy poziom. No, chciałem ich pochwalić za to, ale w sumie jak tutaj jest wejście na wyższy poziom, to w sumie to nie ma za bardzo większego sensu. Tepniemy się na górkę, zobaczymy tam, co się dzieje. O, chyba też jakaś klatka z tego, co widzę. No dobra, dostaliśmy się do środka i tutaj też ewidentnie widać, że robili jakiś, nie wiem, event chyba. No tak to wygląda, bo nieraz jak podglądałem tam youtuberów, co robią, to nieraz robili takie właśnie klatki na, na P V P dla swoich widzów, także my to im odbudujemy i wychodzimy stąd. W ogóle zobaczcie, yy, przed chwilą byliśmy na terenie gildii siedem siedem siedem, oni mieli siódme miejsce, teraz mają szóste, a Mata wskoczyła na niższe, na niższy poziom w międzyczasie, także no kurde, cały czas dynamicznie się ta topka zmienia. Naprawdę, kurde, sami widzicie, że edycja trwa i najlepsze gildie grają, także mimo tego, że nie wiem, padliście, ktoś wam przebił gildię czy coś, to się nie poddawajcie, bo naprawdę edycja trwa, w tym momencie jest tydzień edycji, a jest w tym momencie trzy tysiące trzysta osób, także naprawdę kozacka, yy, kozacka gildia się zapowiada i pamiętajcie o tym, że jeszcze nawet eventy się nie rozpoczęły, a w tym momencie tyle jest osób, także naprawdę jak się rozpoczną eventy, to już w ogóle będzie grubo, także wbijajcie na serwer, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście i twórzcie własną gildię, zbierajcie itemki i się przygotujcie na eventy, bo będą naprawdę fajne itemki do zdobycia Między innymi jakieś klawiatury, słuchawki gamingowe oczywiście, no i myszki. Także co, lecimy do gildii V A. Piąta gildia, gildia V A, y, prezentuje się w następujący sposób. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest, aż to kliknę z ciekawości. Wow, coś tutaj dzieje. Aha, bo to jest taka klatka. Okej, tak to działa. No kurde, ciekawie. Czyli co, gildie stopki organizują jakieś eventy P V P? Nie mam zielonego pojęcia, ale do, no to powiem wam szczerze, to bardzo ciekawie wygląda. No, jeśli chodzi o klatki, to chyba ta klatka wygląda najlepiej, tak szczerze. Nie wiem w sumie, czy to ma pełnić rolę klatki jakiejś, ale chyba na to wygląda. Zobaczymy, jak gildia się prezentuje w środku. Wow, ale mam lagi, to przez te główki chyba. Musiało się wszystkie załadować. Miałem przez chwilkę laga. Co? To jakieś mają farmę? Patrzcie, świnki! Kurde, świnki zachowali. Wiecie, żeby mieć świnkę na serwerze, to nie można jej zabić od początku serwera. Od początku serwera, słuchajcie, nie można zabić świnki, bo one się inaczej nie pojawiają. Także, no, chyba widocznie panowie grają od samego początku. No co, zabezpieczenia gildii oczywiście są. Kurde, tych główek jest masakrycznie dużo. No nawet się nie ma co dziwić, bo mają w sumie topkę. Bejkony, trzy bejkony, no. <gasps> Co? Ale mają bejkonów. O kurde, ale mają bejkonów, no spójrzcie na to, tak po prostu wrzucone, jakby ktoś im wyrzucił rzucaka, no to mieliby kaszankę. Tak czy siak gildię V A oceniam na plus, ponieważ y, mają fajne zabezpieczenia, jest to gildia dość sporych rozmiarów, także jak najbardziej y, plusuję. No i lecimy do kolejnej gildii, czyli do gildii czwartej, gildii pięć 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 pięć, także let's go. Ok, jesteśmy na terenie gildii pięć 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 pięć, yy, no i co? Prościutka gildia z krwi i kości, po prostu taka, wiecie, yy, nawet bie-, bez żadnych tutaj rzeczy zbędnych na kuboidzie, to mi się bardzo podoba. Lepiej, żeby było pusto, jak żeby były jakieś domki, jakieś takie słabo zbudowane, naprawdę to słabo wygląda, a taka gildia prosta jest znacznie moim zdaniem lepsza. Nie mają niestety uzupełnionych tych takich warstw piachu do najwyższego poziomu, no się nie dziwię, bo to wykładać jednak to trzeba troszeczkę czasu na to poświęcić. W sumie to jest chyba beczka celowo tak zrobiona? Tak, to jest beczka celowo zrobiona, myślałem, że jest niedokończone w tym miejscu, ale jednak jest dokończone. No co, jest jakieś zabezpieczenie dookoła, tylko powiem wam szczerze, że jak na gildię czwartą powinno być jednak lepiej troszeczkę, a powiem wam szczerze, że moim zdaniem jest słabo pod względem zabezpieczeń. Na pewno, na pe-, w sumie wiecie co, nawet nie słabo, po prostu jest średnio, po prostu jest średnio, nie jest za dobrze yy, i tyle. Na pewno nie jest źle, jest po prostu średnio i, i tyle. Także co, lecimy do kolejnej gildii, czyli do gildii trzeciej W T. No słuchajcie, zbliżamy się do top trzech gildii na serwerze, także jeśli dotrwaliście do tego odcinka, do tego momentu odcinka, zostawcie łapkę w górę i co? My tepamy się do kolejnej gildii, także let's go. A więc tak się, słuchajcie, prezentuje trzecia gildia na serwerze, gildia W T. No takie nietypowe, nietypowe jakieś przejścia na, na samej wysokości gildii. Masakra, ale cmentarz zbudowali. O kurde, ta gildia pod względem zabezpieczenia jest najlepsza, wiecie dlaczego? Bo mają te ściany piachu do samej góry, do samej góry mają warstwy piachu. Ja nie mogę, no patrzcie na to, spójrzcie tylko. Cała gildia w tych sandfarmerach. Ej, to jest chyba, wiecie co, to jest najlepsza gildia pod względem zabezpieczeń, autentycznie. Najlepsza gildia pod względem zabezpieczeń, także no wielki plus dla niej. Gildia W T.
Gildia W T chyba jest jedną z najlepszych gildii w tym momencie w zestawieniu. Yy, pod względem oczywiście zabezpieczenia, ale w sumie zabezpieczenia chyba są najważniejsze, jeśli chodzi o kuboidy. Także jak najbardziej plusuję. Do samej granicy, słuchajcie, oni nawet się zbudowali przy granicy yy, sektora, także słuchajcie, z tej strony nie można ich przebić w ogóle. No, cwaniaki sobie wykombinowały. No co, to lecimy do kolejnej gildii. Gildia Elite. No, Gildia Elite oczywiście wielki cuboid, troszeczkę przypomina mi te, na których już byliśmy. No, są jakieś sandfarmerki oczywiście, choć nie ma ich za wiele. Jeśli chodzi o drugą gildię, to powinno być moim zdaniem lepiej. No, jakiś dziwny żółwik. Nie wiem, czy oni go nie dokończyli, czy to celowo tak... Nie, to nie jest zrobione celowo, po prostu nie jest dokończony żółwik. Jakoś tak dziwnie go zbudowali. Tak czy siak, moim zdaniem gildia jest taka średnia. Jeśli chodzi, jeśli to jest druga topka gildii, no to moim zdaniem powinna być zdecydowanie lepsza. Ale tak czy siak, słuchajcie, ważne, że zrobili jakieś zabezpieczenia dookoła, nie jest to jakaś, że tak powiem, goła gildia. No i lecimy do kolejnej gildii, bo tu nie ma co oceniać. A gildia Zyd, no kurde, no kurde, się spodziewałem naprawdę wybuchów i, fajer- i fajerwerków na tym terenie gildii, a jednak się okazuje, że no jest słabizna, jest takie solidne dwa na dziesięć. No słuchajcie, no tak czy siak, oceniliśmy y, top szesnaście gildii na Dragonie. To jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, kto jest nowy, subik na kanale, no i wbijcie do moich y, innych odcinków, które w tym momencie wam się wyświetlają na ekranie, bo warto je obejrzeć. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!
Uwaga, to czas na reklamy! Czy żeś widział, że Tani Minecraft kropka P L to najlepsza strona z premkami? I no ja prowadzę tę stronę, także nie musisz się obawiać, że ktoś cię oszuka. Ja gwarantuję ino szybka wysyłka, bezpieczeństwo i niska cena. Nikt inny tego nie ma. Wbijaj ino prędko i kup se premka na najwyższym poziomie. Tani Minecraft kropka P L, kupaj i Steve'om się w twarz śmiej.